Anka gotuje. Gotuj i ty.
Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak złożyć serwetkę, tak aby przypominała zajączka. Będzie wtedy piękną dekoracją wielkanocnego stołu. Potrzebujemy papierową, kwadratową serwetkę. Składam ją na pół i ponownie na pół. Tym razem jednak zaginam serwetkę z przeciwnej strony. Serwetkę odwracam. Tutaj mamy środek. I teraz zaginam rogi serwetki dokładnie do środka. Teraz rogi na dole zaginam tak, aby powstał kwadrat. Czyli ponownie do środka. Teraz zaginam je jeszcze raz. Powstanie coś na kształt latawca. Gotowe. Teraz serwetkę odwracam. Zaginam dolny róg do góry. Ustawiam serwetkę pionowo i wywijam boki do tyłu. I w tym momencie przydadzą nam się szpilki, a dokładnie jedna szpilka, którą zepniemy z tyłu rogi serwetki. No i teraz pozostaje nam tylko ułożyć ładnie pyszczek króliczka oraz rozłożyć jego uszy.
I w ten sposób nasza serwetka przybrała kształt króliczka i będzie śliczną dekoracją na stole. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i oczywiście bardzo zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i do usłyszenia.